Gra o Tron to bez wątpienia najlepszy serial ostatnich lat, którego sam jestem wielkim fanem. Intrygi, magia, wszechobecna przemoc i wspaniała fabuła sprawiają, że oglądalność serialu ciągle się zwiększa. Premiera następnego sezonu została zapowiedziana na wiosnę dwa tysiące siedemnastego roku bez dokładniejszego podania miesiąca. Zanim jednak nastąpi, przedstawiamy czternaście ciekawostek z tego właśnie serialu. Zapraszamy. Aktorka grająca Brienne z Tartu, Gwendoline Christie, nie zna swojej daty urodzenia. W jednym z odcinków pierwszego sezonu Daenerys zjada dla Khala serce konia. Jeśli zastanawialiście się, z czego było wykonane, to była to ponad kilogramowa masa substancji przypominającej żelki. Żelazny Tron to najbardziej pożądany obiekt w oczach każdego, kto pragnie rządzić Westeros. Przy konstrukcji jego serialowego odpowiednika użyto różnych rodzajów mieczy z różnych produkcji. Jeśli mu się przyjrzycie, zauważycie, że jest w nim także Glamdring, miecz Gandalfa z Władcy Pierścieni. A tak według George'a R R Martina powinien wyglądać Żelazny Tron. Po lewej jego wizja, po prawej filmowy odpowiednik. Język Dotraków został w całości stworzony na potrzeby serialu przez Davida Petersona, doświadczonego językoznawcę, który wymyślił blisko trzy tysiące wyrazów. Tylko dwa słowa zostały zaczerpnięte z języka angielskiego. Pierwsze to Erin, jest to imię żony Petersona, które w dotrackim oznacza miły, a drugie to Lost, oznaczające rozczarować, dawać zawód. Na ostatni wyraz nalegał sam Martin, który był rozczarowany zakończeniem serialu Lost. Większość aktorów nie przeczytała książki w obawie, że wiedza o ich losach wpłynie na ich grę aktorską. Po premierze pierwszego odcinka serialu Jack Gleeson, aktor wcielający się w znienawidzonego króla Joffreya, otrzymał list od George'a R R Martina, w którym pogratulował mu i przekazał, że teraz wszyscy go nienawidzą. Dzięki serialowi w telewizji powstało nowe określenie o nazwie sexposition. Jest to ujawnianie ważnych wątków fabularnych podczas scen łóżkowych. Oprócz zwykłych aktorów w obsadzie znajduje się także kilka aktorek porno, takich jak Shae, kochanka Tyriona. Wilkory w pierwszym sezonie grane były przez prawdziwą rasę psów o nazwie Northern Insut. W kolejnych sezonach zastąpiły je generowane cyfrowo wilki. Ned Stark nigdy nie wypowiedział kultowych słów Brace yourself, winter is coming. Siostra Theona w serialu ma na imię Yara. Nie wiadomo, dlaczego zmieniono jej imię, bowiem w książce nazywa się Asha. Peter Dinklage, aktor wcielający się w rolę Tyriona, jest wegetarianinem, dlatego każde mięso, jakie zjada na planie serialu, nie jest prawdziwe.
W oficjalnym sklepie H B O jest możliwość kupna oryginalnej repliki Żelaznego Tronu, jednak jeszcze nikt nie zdecydował się go nabyć. Być może powodem jest jego cena, która wynosi trzydzieści tysięcy dolarów. W napisach początkowych ukryta została historia opowiadająca o wydarzeniach sprzed głównego wątku. Na Astrolabium widać smoka Targaryenów atakującego miasta Westeros, następnie pojawia się wilkor Starków, lew Lannisterów i jeleń Baratheonów, którzy pokonują smoka w trakcie buntu Roberta. Pod koniec całe Westeros składa hołd jeleniowi Baratheonów, a Robert Baratheon wstępuje na tron. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, a w przypadku gdybyś chciał otrzymać więcej tego typu materiałów, zasubskrybuj nasz kanał. Do usłyszenia.